Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, 17 lutego 1947 roku. Poniedziałek. Wśród ruin i gruzów ładowano towar wielomilionowej wartości. Zlikwidowanie szajki przemytniczej, tonę kawy brazylijskiej i tysiące papierosów usiłowano wywieźć ze Szczecina do Niemiec. Po parugodzinnym krążeniu po mieście pomiędzy gruzami pewnej zburzonej posesji zajechał samochód ciężarowy, na który oczekujący go ludzie poczęli ładować towar. Gdy większa część pracy została ukończona, wyłonili się nagle, jak wyrośli spod ziemi, milicjanci. Ręce do góry! Na ten okrzyk zajęci ładowaniem znieruchomieli, po czym usiłowali ratować się ucieczką. Na próżno. Wszystkie przejścia były już obstawione. Dwóch czy trzech zdołało zbiec. Pozostali w liczbie 28 osób powędrowali na komendę Milicji Obywatelskiej. Część zatrzymanych odpowiadać będzie za usiłowanie przekroczenia granicy. Pozostali notoryczni przemytnicy za przemyt i wstręt do pracy. Pożyczki na osadnictwo rybackie na Pomorzu Szczecińskim. Na terenie Pomorza Szczecińskiego rozpoczął swoje czynności Bank Rybaków Morskich. Ma on za zadanie finansowanie osadnictwa rybackiego oraz zaopatrywanie rybaków morskich w statki i sprzęt rybołówczy. Na terenie Pomorza Gdańskiego bank spełnia swoje czynności już od wiosny ubiegłego roku. Pomorze Szczecińskie jest jeszcze stosunkowo słabo zaludnione przez rybaków. Zachodzi potrzeba osiedlenia setek rodzin wzdłuż całego pobrzeża. Obecnie rozpoczyna się akcja w tym kierunku na szerszą skalę. Umożliwią to kredyty, które w wysokości 30 milionów złotych uruchomiono na rok bieżący na cele osadnictwa rybackiego na Pomorzu Szczecińskim. Są dwa rodzaje pożyczki. Na właściwe osadnictwo, to jest doprowadzenie do porządku domu mieszkalnego i gospodarstwa rybackiego oraz na remont lub zakup statków i sprzętu rybackiego. W poszczególnych wypadkach pożyczka może sięgać paruset tysięcy złotych. Oprócz tego w ostatnich czasach zapoczątkowano na szeroką skalę akcję pożyczkową dla zdemobilizowanych żołnierzy, którzy zakwalifikowani zostali jako osadnicy rybacy. Udziela się im od razu pożyczek doraźnych w wysokości 10 tysięcy złotych każdemu, a następnie mogą także się ubiegać o normalne pożyczki. Ostatnio w Dębie udzielono 17 takich pożyczek.
Nowiny portowe. 70 milionów na stocznię w Szczecinie. Eksploatacja portu szczecińskiego wymaga natychmiastowego uruchomienia stoczni. Wychodząc z tego założenia, jako jedną z pierwszych inwestycji portu szczecińskiego uznano uruchomienie stoczni. Na rok bieżący przewidziano na ten cel 70 milionów złotych. Obecnie cały wysiłek skierowany jest na odbudowę stoczni Gryf, która mniejsze jednostki będzie mogła przyjmować do remontu już na wiosnę. Ze względu na rozległość terenów i korzystne położenie stocznia Gryf może być znacznie rozbudowana. Po całkowitym uruchomieniu będzie to jeden z większych zakładów przemysłowych w Szczecinie. Ogłoszenia drobne. Kupimy każdą ilość beczek pośledziowych używanych. Arka, Gdynia, Rybacka 7.